Hej kochani, witajcie w przestrzeni Szczęście jest drogą. Ja mam na imię Magda i witam Was w osiemdziesiątym dniu stu jedenastu dni podnoszenia wibracji według Kyle'a Graya. Kochani, wielkie brawa dla każdego z Was, dla każdej z Was, kto ukończył te osiemdziesiąt dni, kto przeszedł je całe. Serdecznie, serdecznie Wam gratuluję. Nawet jeżeli tylko i wyłącznie słuchaliście i nie wykonywaliście zadań, to i tak Wam z głębi serca gratuluję. Ja jestem z siebie ogromnie dumna. Wy też możecie być z siebie ogromnie dumni. A wszystkim tym, którzy dołączyli w trakcie, też serdecznie gratuluję za to, że, że byliście przez pewien etap. Jednocześnie z głębi serca Wam polecam, żebyście, kiedy tylko będziecie gotowi, przerobili sobie całe to wyzwanie, ponieważ no, wnosi ogromną wartość. Chciałabym jeszcze też na wstępie wyrazić ogromną wdzięczność dla Was, bo tylko dzięki Wam dotrwałam do tego dnia. Tylko dzięki Waszej obecności w pełni się zaangażowałam też w to wyzwanie i Wasza obecność mnie dopinguje, Wasza obecność mi pomaga, Wasza obecność mi wspiera i Wasza obecność e, sprawia, że jestem w stu procentach pewna, że skończę to wyzwanie tym razem. Dlatego naprawdę z głębi, z głębi serducha Wam bardzo, bardzo dziękuję. E, ostatnie dziesięć, dziesięć, dziewięć dni e, było dla mnie niesamowicie przełomowe. Tak wiele rzeczy wyczyściło, poczyściło, bardzo mocno energetycznie w ogóle przeszłam te, te dziewięć dni. Bardzo mnie to też zmęczyło, bo pamiętajcie, znaczy nie wiem, jak Wy będziecie to odczuwać, jak Wy to odczuwacie, ale mm, chciałabym, żebyście byli świadomi tego, że gdy coś się z nas uwalnia, coś, co było w nas za stałe i coś, co tkwiło w nas bardzo długo, yy, możemy na poziomie fizycznym odczuwać bardzo silne zmęczenie, dlatego że potrzeba chwili czasu, żeby to, co zostało usunięte, wypełniło się czymś nowym. Żeby wypełniło się właśnie energią światła, żeby wypełniło się taką czystą, nową energią. I nasze ciało fizyczne potrzebuje tej chwili czasu, żeby się dostosować do nowego ciężaru tego ciała energetycznego, do jego lekkości.
To jest, to może się wydawać dziwne, ale tak, tak rzeczywiście jest. Ja mam takie osta- od czasu właśnie w zasadzie pracy z czakrą korony mam takie spadki energetyczne nagłe po, po, po ćwiczeniu. Jeden dzień jest dobrze, następny dzień jest, że jestem po prostu nie do życia. E, tak jak w sobotę, no to totalnie mnie wycięło. Bardzo, bardzo mocno energetyczne właśnie było to oczyszczanie z fioletowym płomieniem, ale też ogromną, ogromną, y, ja nawet nie mogę <laughs> cały czas do siebie dojść po pracy z wewnętrznym dzieckiem, po spaleniu tego listu. To, co zauważyłam już na dzień dzisiejszy, to bardzo mocno się emocjonalnie otworzyłam. Te moje, te emocje płyną w taki, wiecie, tak, tak, tak lekko, że jak czuję radość, to wybucham takim głośnym, radosnym śmiechem. Jak się wzruszam, to się pojawiają łzy. I tu nie chodzi o to, że wiecie, że... Bo jednocześnie mam też to, w sobie tą też inteligencję emocjonalną, którą zbudowałam przez te lata, więc jak pojawiają się te trudne emocje, to pozwalam je sobie szybciutko uwolnić i wracam do tych takich pozytywnych emocji. Natomiast te pozytywne, kiedy się pojawiają, to tak jak u dziecka, tak? To jest nietrwa-, niekończąca się radość, niekończące się wzruszenie. No jest to niesamowite odczucie. Dobrze, kochani, przejdę do ostatniej lekcji w tym cyklu. Już jutro zaczynamy pracę z ostatnią z czakr i cykl manifestacji, o manifestacji. Jestem go bardzo, bardzo ciekawa. Jak już mówiłam, ten cykl to dla mnie to jest cykl oczyszczania. Stricte wszystkie, wszystkie zadania są oczyszczające. Wybaczcie, jestem troszeczkę trochę <laughs> otumaniona, bo jestem krótko po medytacji. Jeszcze nie zrobiłam dzisiejszego zadania, dopiero będę je robić za chwilę. Natomiast już się do niego przygotowywałam i robiłam sobie medytację, więc będę je robić w momencie, kiedy będzie się wgrywał filmik dla Was. Dobrze, kochani. Tematem dzisiejszej lekcji jest pochodnia światła. I jest jeszcze jeden anioł, który pragnie nami pokie- nas pokierować na wyższe poziomy, poziomy wibracji. Jest to anioł przebaczenia. I przebaczenie jest ważne i często będzie się pojawiać na naszej drodze.
Wiecie, kiedy trzymamy w sobie przez długi czas energię żalu, energię złości, energię gniewu, obwinianie kogoś za coś, pretensji, to ja kiedyś usłyszałam właśnie takie porównanie, że to jest tak, jakby sobie do plecaka wrzucać kamienie i, i dźwigać ten ciężar na swoich plecach. I kiedy wybaczamy, to tak jakbyśmy wyciągali stopniowo kamlot po kamlocie z tego, z tego plecaka i zaczynamy się powoli prostować. E, przebaczenie to nie znaczy, że zapominamy. Przebaczenie ma dać ulgę nam. Przebaczenie jest dla nas, e, bo często osoby, którym potrzebujemy wybaczyć, znaczy, no dobrze mówię, często osób, którym potrzebujemy wybaczyć, już nie ma w naszym życiu. I to, że my nosimy w sobie te wszystkie, jak ja to nazywam, kwasy, to tylko zatruwamy tym siebie, nikogo innego. Nie robimy tym krzywdy tej drugiej osobie, robimy krzywdę samym sobie. I moment, w którym pozwalamy sobie na wybaczenie, na przebaczenie, to ten moment, kiedy uzdrawiamy samych siebie, kiedy dajemy ulgę sobie, kiedy zyskujemy wolność i moż- dajemy sobie możliwość ruszenia do przodu. Kiedy przestajemy tkwić w przeszłości i zaczynamy być w tu i teraz i marzyć o przyszłości. Dlatego przebaczenie jest tak ważne. Jednocześnie przebaczenie tworzy obszerną przestrzeń w naszej energii, gotową na przyjęcie cudów. Więc jak mówiłam, wybaczenie, przebaczenie to jest prezent dla nas samych, który my sami możemy sobie ofiarować. I kochani, pamiętajcie też, że przebaczenie może dotyczyć nas samych, że potrzebujemy sobie wybaczyć jakieś błędy z przeszłości, które przez cały czas rozkminiamy. A gdybym zrobiła tak, a gdybym powiedział wtedy coś innego, a gdybym postąpiła inaczej. Czujemy się winni, że coś zrobiliśmy albo czegoś nie zrobiliśmy. I dzisiaj jest ten czas, żeby sobie też wybaczyć. <coughs> Przepraszam. I kochani, przebaczenie jest pamięcią o spójności naszej duszy. Jest prawdziwym przebudzeniem naszego wiecznego ja oraz usunięciem z naszego życia wszelkich scenariuszy, które nie prowadzą nas ku miłości.
Tym jest przebaczenie. I dzisiejsza technika jest prosta. Polega na odpowiedzi na kilka pytań. Kto potrzebuje mojego przebaczenia? Na którym obszarze mojego życia trzymam się czegoś, czego nie potrzebuję? Co stoi na przeszkodzie między mną a uczuciem wolności? I czy w moim życiu jest miejsce, gdzie kieruję złość, zamiast skupiać się na tym, co sprawia, że poczuję się kochanym? I kiedy dacie sobie te odpowiedzi, yy, będziecie wiedzieć już, co robić dalej. Po prostu to puścicie. I będzie do tego też piękna intencja. Yy, oczywiście oddychajcie, płaczcie, yy, zróbcie, co uważacie za słuszne, byleby uwolnić się. Możecie, ja już to niejednokrotnie mówiłam, możecie sobie walnąć kilka razy w poduszkę, możecie sobie pokrzyczeć, możecie potańczyć, możecie zrobić sobie medytację Ho'oponopono, która jest w playliście z medytacjami. Medytacja Ho'oponopono pomaga właśnie w wybaczeniu. Bynajmniej dajcie, ofiarujcie sobie ten akt miłości, bo to jest akt miłości wobec samych siebie. Ofiarowanie wybaczenia, czy sobie, czy innym, jest okazaniem sobie samemu miłości, tak? I sobie samemu, sobie samej miłości. I ja w momencie, kiedy puściłam wszystkie rzeczy takie, jeszcze już dzisiaj się jak przygotowywałam się do tej lekcji, to się zastanawiałam, czy, czy jest w moim jeszcze życiu coś, co potrzebuję wybaczyć. Na poziomie świadomym nie czuję tego, bo jak tak przeleciałam sobie przez ludzi w moim życiu, to nie czuję do nikogo gniewu, nie czuję do nikogo żalu. Jak myślę o sobie, to, to myślę o sobie z miłością. Słuchajcie, ja sobie kupiłam, to jest w ogóle niesamowite, ja sobie kupiłam na Dzień Kobiet tulipany. I wyobraźcie sobie, że one do dnia dzisiejszego stoją. I mówi się, że kwiaty szczerze dane długo będą stały, tak? I patrzę na te kwiaty i sobie myślę, rany Julek, jak ja muszę siebie kochać, skoro te kwiaty tak długo stoją. Jak ja sobie je szczerze podarowałam. Naprawdę, no jestem w szoku. Nigdy mi tak długo kwiaty nie stały. A tu proszę, I wcale nie są, wiecie, jakieś po, pożółkły trochę końcówki od liści. Natomiast kwiaty są twardo, stoją wyprostowane w górę, ani nie popadały płatki, ani nie nic. Jestem po prostu w totalnym szoku. Ale to też jest taki właśnie objaw miłości, że nie czekamy na to, aż dostaniemy coś od kogoś, tylko robimy coś z miłości do samych siebie, tak? I właśnie możemy sobie sami podarować kwiaty na przykład, czy coś, co sprawia nam przyjemność. To też tak gwoli dodatku, że tak powiem, Wam wspomnę. Kochani, życzę Wam z głębi serca, żebyście pozwolili sobie i otworzyli się na to, żeby wybaczyć, żeby przebaczyć, żebyście ofiarowali sobie tą wolność i żebyście pozwolili sobie ruszyć dalej z radością, z lekkością, bez żalu, bez gniewu, bo po co nam to? Ściskam Was serdecznie i do zobaczenia jutro w pierwszej lekcji cyklu nowego. Nie wiem, jak będzie z informacjami o czakrze, czy uzbieram ich aż tyle, żeby nagrać cały filmik. Natomiast tutaj dla tych, którzy uczestniczą w wyzwaniu, no na pewno informacje będą, bo jest tam niewielka ilość informacji od Kyla, ale postaram się znaleźć coś więcej i, i nagrać jeszcze dodatkowy filmik dotyczący tej czakry. Ściskam Was serdecznie, pozdrawiam ciepło i do zobaczenia jutro. Magda.